Alergia. Co to jest alergia?
Alergia jest to nieprawidłowa reakcja na substancje, które u zdrowych osób nie wywołują żadnych objawów. Ta reakcja musi mieć charakter immunologiczny. Wtedy nazywamy to alergią, ponieważ może być jeszcze inny typ reakcji nieprawidłowej na daną substancję, na przykład na pokarm, reakcja niealergiczna, nieimmunologiczna i, to i wtedy mówimy o nietolerancji. Na przykład glutaminian sodu dodawany do potraw. Nie wywołuje alergii, ale wywołuje nietolerancję. A alergiczne objawy mogą występować na przykład po mleku, które jest alergenem dla niemowlęcia. Zdrowe dzieci dobrze tolerują mleko, dzieci, które nie mają predyspozycji do alergii i u nich nie występują żadne niekorzystne objawy po spożyciu mleka. U dzieci z alergią mogą, może pojawić się biegunka, mogą pojawić się zmiany skórne i są to objawy właśnie alergii na mleko.
Co to jest alergen?
Alergen jest to substancja wywołująca objawy alergii u uczulonego pacjenta. I tak przykładem alergii pokarmowej jest, są objawy po zjedzeniu na przykład orzechów u dziecka i mogo, może to być kichanie, może to być katar, mogą być zmiany skórne, mogą występować biegunki. Alergeny wziewne wywołują najczęściej objawy ze strony dróg oddechowych, takie jak katar, kichanie lub astmę oskrzelową, ale również mogą być przyczyną zmian skórnych i często w okresie pylenia traw dzieci uczulone na trawy mają pokrzywki albo atopowe zapalenie skóry. Innym przykładem alergii, alergenów mogą być alergeny kontaktowe i alergeny te powodują objawy po kontakcie ze skórą dziecka. Na przykład niektóre leki jak rivanol, neomycyna mogą powodować wysypki, również produkty gumowe, jakieś smoczki, zabawki mogą wywoływać zmiany skórne, a tutaj takim alergenem, który wywołuje te objawy, są produkty dodawane w procesie przygotowania gumy.
Co to jest histamina?
Histamina jest to substancja, która wydziela się w trakcie alergii, w trakcie reakcji alergicznej. Objawem działania histaminy jest bąbel pokrzywkowy. Najbardziej znany przykład działania histaminy. Histamina powoduje spadek ciśnienia, powoduje zaczerwienienie twarzy, powoduje również rumień i właśnie bąble pokrzywkowe. I jest to taki typowy obraz pokrzywki u dziecka. Ale ta histamina wydziela się również w trakcie innych reakcji alergicznych i dlatego obserwujemy na przykład spadek ciśnienia w wyniku działania niektórych alergenów, ponieważ alergeny powodują wydzielanie różnych mediatorów reakcji alergicznej, w tym histaminy. I histamina jest takim mediatorem, czyli taką substancją, która się wydziela w szybkiej reakcji alergicznej. Czyli osoby, które uczulone są na przykład na pyłek traw, mają bardzo szybką reakcję po kontakcie z alergenem i wtedy główną substancją, która się w tym momencie wydziela, jest histamina. Ale również histaminę rodzice znają z testów skórnych. Alerge-, taki, oprócz alergenów, które używamy do testowania, zawsze korzystamy z histaminy, która jest dla nas tak zwaną kontrolą dodatnią. Potwierdza reaktywność skóry w danym momencie i jeżeli histaminy, bąbel histaminowy w trakcie testów skórnych jest dodatni i wynosi przynajmniej trzy milimetry, to znaczy, że możemy oceniać testy skórne. Gdyby bąbla histaminowego nie było, nie możemy wtedy oceniać testów skórnych.